Rolnik. Dla ludzi praca, dla mnie styl życia. Ważnym jest, aby praca dawała satysfakcję i radość z jej wykonywania, ale także powinna być bezpieczna. Nie traktujmy bezpieczeństwa jako rzeczy indywidualnej. Dbajmy o zdrowie własne i swoich bliskich. Niwelujmy każde zagrożenie. Ważne jest nasze osobiste zaangażowanie i reakcja. Stwórzmy dla siebie cel. Zadbajmy o swoją przyszłość. Organizujmy siebie i swój czas. Dbajmy o bezpieczeństwo podczas używania maszyn i narzędzi w naszym stanowisku pracy. Uczmy się bezpiecznego zachowania. Dajmy przykład i motywujmy tym innych. Chrońmy siebie i swoich bliskich.